Moi kochani, dzisiaj Was zapraszam na haul zakupowy biedronkowy, czyli sklep, który już na pewno bardzo dobrze kojarzycie u mnie, jeżeli chodzi o haule zakupowe spożywcze. I tak, już Wam pokazuję, na co zdecydowałam się tym razem. Jak widzicie, mamy tutaj jedną siatkę i tutaj jeszcze pomidory. Tak, pomidory były, nie były w promocji, były za osiem złotych za kilogram, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo pięknie mi zapachniały na półce, więc wzięłam tutaj dosyć sporo tych pomidorów, ale powiem Wam, że u nas bardzo szybko idą pomidory i ja takie pomidory pochłaniam w ogromnych ilościach. Kupiliśmy, kupiłam, bo w sumie byłam sama na zakupach dzisiaj. Kupiłam dwa chleby z, ze smakiem, to jest mieszany razowy, jest to jeden z moich ulubionych chleb. Kupiła, zamrożę je, bo jeszcze mam chleb, ale wzięłam na zapas i one były po trzy złote. Będę Wam mówiła ceny, bo ostatnio mówiliście, że fajnie jak są podawane ceny. Dobra, kolejną rzeczą są to pieczarki, one były akurat w promocji za trzy złote za takie opakowanie półkilogramowe. I pomyślałam, że bardzo fajnie będzie sobie je na przykład podsmażyć do jajecznicy albo nawet do tostów je zużyć. Myślę, że trzy złote za pół kilograma to jest dobra cena, więc dlatego też wzięłam. Wzięłam sobie również hummus klasyczny. Ostatnio też go brałam, bardzo mi smakuje. Ma bardzo fajny skład. On jest w cenie czterech złotych. Tu mamy sto sześćdziesiąt gramów. Składniki możecie, so-, możecie sobie przystopować, są naprawdę bardzo dobre. I tak jak już wielokrotnie Wam powtarzałam, są też smakowy, paprykowy na pewno jest i pomidorowy, ale w tamtych już jest zawartość cukru, więc nie wiem. Ja biorę ten zwykły w każdym razie. Dobra, za dwa pięćdziesiąt wzięłam sobie cebulkę dymkę trzy sztuki. Jak widzicie, cebulka pójdzie na kanapki, a szczypiorek pewnie do jajecznicy. Tutaj widzę z takich mniej zdrowszych, czyli mało zdrowych rzeczy, mamy tutaj dwupaki Marsa i Snickersa, one były po dwa pięćdziesiąt, także myślę, że na czarną godzinę warto mieć coś takiego. Kolejną rzeczą, po którą głównie właśnie wybrałam się do Biedronki, już Wam pokazuję, żeby Wam to uwiarygodnić.
Jest to borówka, słuchajcie, pojawiła się w asortymencie biedronkowej, biedronkowym borówka amerykańska. Ja po prostu uwielbiam borówkę. Ona co prawda nie jest polska oczywiście, bo pochodzi z Portugalii, tak jak widzicie. Ale ja borówkę po prostu uwielbiam. Zobaczcie w ogóle jaka, jaka duża, naprawdę spore są te e, owoce. Nie wiem jeszcze, czy w dobra w smaku, bo nie próbowałam. Ale jak zobaczyłam w gazetce właśnie biedronkowej, że jest borówka amerykańska, to stwierdziłam, że lecę od razu. Tu mamy pół kilograma, nie, trzysta gramów, przepraszam, pół kilograma już bym tutaj zawyżyła. Jest to odmiana Malibu i za jedno takie opakowanie siedem złotych. Ona była w promocji, tak, także wiem, że to wychodzi ponad dwadzieścia złotych za kilogram, ale niestety takie ceny borówki aktualnie są. Potem jak będą nasze krajówki, to wiadomo, będzie to taniej, ale zobaczcie. I mi to pójdzie w cztery dni, bo myślę, że jedno opakowanie jednego dnia będę zjadała. Tak, takim, takim jestem żarłoczkiem. Dobra, e, kolejną rzeczą są pałeczki kukurydziane, one kosztowały złoty pięćdziesiąt. Ja bardzo e, lubię mieć coś takiego w szafce do pochrupania. One w składzie mają jedynie kaszkę kukurydzianą, także naprawdę skład jest jednoskładnikowy. Warto coś takiego mieć moim zdaniem. O, to jest nowość w sumie. E, ostatnio na Instagramie właśnie przyobserwowałam taką e, osobę, która prowadzi właśnie e, konto z różnymi nowościami, takimi zdrowymi, no jeżeli chodzi o Biedronkę. I tam ostatnio właśnie dziewczyna pokazywała e, ten jogurt. To jest to jogurt z Fruvity, Pure, bez dodatku cukru. E, są dwie wersje. Ja tutaj wybrałam z mango. E, banan, gruszka, mango, tak. A jeszcze była wersja jakaś czerwona, coś z truskawką, ale stwierdziłam, że na razie wezmę jeden, ale spójrzcie, to kosztowało dwa złote, ale spójrzcie, jaki ma, ma jakiś super skład, naprawdę. Jogurt naturalny, przetarte owoce, płatki owsiane i płatki jaglane, tyle. Także skład ma zarąbisty moim zdaniem. Ciekawy jak to będzie, jak to będzie w smaku. Jak będzie się dobrze sprawdzał, to myślę, że będę sobie teraz kupowała, bo to jest fajna przekąska. No i fajnie, że nie dodaję cukru, bo już samo to, że słuchajcie, jest dodany banan, mango i inne owoce, to już to podnosi, jeżeli chodzi o cukier. Więc bez sensu jest dodawać do takich słodkich owocowych jogurtów jeszcze dodatkowo dodatkowy cukier. Nie, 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 nie rozumiem, wiecie, tego fenomenu, no ale widocznie tak, tak jest. Ok, kolejną rzeczą są to dwa jogurty, ostatnio moje ulubione, z Toli, z wapniem. Bardzo smaczne, bardzo dobre. One są po, czekajcie, po ile? Coś koło złoty pięćdziesiąt albo złoty sześćdziesiąt. I składy już Wam nieraz pokazywałam, ale zobaczcie, możecie sobie przystopować. Też bardzo ładne. Wydaje mi się, że fajna opcja. Oczywiście kaszka, złoty sześćdziesiąt. Śmietankowa jest jeszcze w wersji chyba wiśniowej i truskawkowej. Dodatek taki, wiecie, że macie taki załącznik, że możecie sobie dolać po prostu taki dżemik. Ja zawsze wybieram śmietankową, bo mi po prostu ta najbardziej smakuje.
Kolejną nowością dla mnie, przynajmniej w Biedronce, bo nie widziałam tego nigdy wcześniej, jest mozzarella light. Ja z tej firmy Sottile Gusto kupowałam mozzarellę, ale tą zwykłą, nie lightową. Skład ma bardzo fajny, nie ma się do czego przyczepić. Już Wam pokazuję. Mleko, sól podpuszczka, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, zalewa, woda, sól. Takie same składniki są w tej zwykłej, więc niczym to się nie różni, niczym się nie różni, prócz oczywiście kalorycznością. Tu mamy na sto gramów sto pięćdziesiąt siedem kalorii, a w tej zwykłej jest dwieście trzydzieści, między dwieście trzydzieści a dwieście pięćdziesiąt. I ona była w promocji za dwa pięćdziesiąt, ta zwykła również była w promocji po dwa pięćdziesiąt, ale stwierdziłam, że skoro opuścili tą wersję light, to spróbujemy sobie light. Wzięłam trzy opakowania. Ok, kolejną rzeczą, na którą ostatnio mam często dosyć ochotę, to są te właśnie parówki sokoliki. Teraz były w promocji, jeżeli się wzięło dwie sztuki, dwa opakowania, to z trzech złotych dwa pięćdziesiąt za opakowanie było liczone. Skład ma również bardzo fajny, mięso dziewięćdziesiąt procent, więc też nie ma się do czego naprawdę przyczepić i też takie coś lubię mieć po prostu w lodówce. Kolejną rzeczą jest za trzy osiemdziesiąt stugramowa taka kiełbasa żywiecka z szynki. Select, tutaj mamy, jeżeli chodzi o skład, też możecie sobie przystopować. Jest to kiełbasa wieprzowa grubo rozdrobniona, wędzona, parzona, podsuszana, produkt bezglutenowy. Także wzięłam sobie coś takiego. Wzięłam sobie również orzechy laskowe, dlatego że u mnie takie opakowanie idzie mniej więcej w ciągu tygodnia, trzysta gramów. Ja dodaję te orzechy do jogurtów, tak na sucho lubię sobie zjeść, więc ostatnio jak kupiłam takie opakowanie, to wystarczyło mi na tydzień i teraz musiałam kupić kolejne, bo już nic mi nie zostało. I koszt takiego opakowania to jest czternaście złotych i trzysta gramów, to już mówiłam chyba. Także ostatnio się przerzuciłam na orzechy laskowe, wcześniej kupowałam często migdały, ale teraz ostatnio jakoś te orzechy laskowe bardziej mi po prostu smakują, bardziej mi odpowiadają. Kolejną rzeczą jest ser Światowid za sześć złotych, mamy tutaj trzysta gramów, podlaski w plastrach. Takie opakowanie też mniej więcej na tydzień wystarcza. Bo jeżeli chodzi o skład, no to yy, wiem, że są sery, które na przykład nie mają tego barwnika annatto, ani tego stabilizatora nawet, ale mi ten ser bardzo smakuje i, yy, no i dlatego się zdecydowałam na podlaski. Zastanawiałam się jeszcze nad goudą. Ostatnio miałam goudę i również mi bardzo yy, smakował, więc yy, ostatnio często kupuję właśnie te trzysta gramówki. Było tak jakoś idealnie mi wystarczają. Jeszcze fajne są takie sery żółte, które tak można przełamać na pół, że są takie w takim jednym opakowaniu, ale z ferm, wiecie, przydzielone na pół, że nie musicie od razu całego opakowania otwierać. No to też jest fajna opcja.
I wzięłam sobie również e, skyr. Tutaj już jak widzicie e, nie ma nic. Wzięłam sobie dwa opakowania z Fruvity skyr naturalny, jogurt typu islandzkiego. Jeżeli chodzi o skyr, z tej serii Fruvity występują one również e, oczywiście e, pod względem smakowym. Tam były chyba jakieś owoce leśne. Kilka tam na pewno smaków było do wyboru, ale ja wzięłam sobie naturalny, zwykły. I tak, one były w cenie złoty pięćdziesiąt albo złoty sześćdziesiąt, chyba złoty pięćdziesiąt. I mamy tutaj mleko pasteryzowane, żywe kultury bakterii jogurtowych, no i wymienione te bakterie jogurtowe, te kultury bakterii jogurtowych. Więc skład ma bardzo fajny, sto pięćdziesiąt gramów. I powiem Wam, że ja skyr ogólnie kiedyś kupowałam, często dosyć, ale ostatnio jakoś mi nie wpadł w ręce i teraz akurat stwierdziłam, bo miałam wziąć cztery takie te naturalne jogurty, ale stwierdziłam, że fajnie będzie wziąć sobie jakiś taki zamiennik. Jeżeli chodzi o skyr, to jest to jogurt naturalny, taki bardziej gęsty. On jest, ten jest bardziej lejący się, ten jest bardziej gęsty. Więc w zależności od tego, do czego chcecie dodać dany jogurt. Ja często dodaję sobie jogurty też do borówek, ale teraz mam ochotę zjeść sobie takie opakowanko, tak po prostu na sucho do jakiegoś filmu sobie puszczę zaraz. Więc już się nie mogę doczekać, jestem mega ciekawa, czy będzie smaczne i muszę porozkładać oczywiście te zakupy. Powiem Wam tak, ogólnie wydałam, jeżeli chodzi o te zakupy, sto złotych, więc wydaje mi się, że dosyć sporo, bo nie wiem, nie wydaje mi się, żebym kupiła jakoś mega dużo tych rzeczy. Kupiłam tyle, na ile byłam w stanie unieść sama, bo tak jak Wam wspominałam, na zakupach byłam sama dzisiaj. Bo Tomek niestety jest w pracy i nie mógł iść, więc poszłam sama i powiedzcie, czy tutaj widać sto złotych, no nie wiem. Chyba po prostu nadrobiłam tymi borówkami, bo one są, były po siedem złotych, więc jak już mamy cztery opakowania razy siedem, to już jest trzy dychy. No to mogło być. No i yy, pamiętajcie, że jeżeli chodzi o bakalie, to też drogo wychodzą. I zastanawiałam się nawet ostatnio, czy nie zamówić sobie na Allegro takie bakalie. Tam pakowane są po kilogramie i to wychodzi dużo taniej, więc y, też rozważam taką opcję, bo u mnie, jeżeli chodzi o orzechy laskowe i migdały, to naprawdę idzie to w hurtowych ilościach. Okej, dobra, to ja się biorę za chowanie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego haula zakupowego, spożywczego z Biedronki. Mam nadzieję, że takie zestawienie zakupów Wam się podobało. Starałam się mówić Wam od razu ceny, żebyście się zorientowali, jeżeli chodzi o cennik, że tak powiem, bo pod ostatnim haulem, czy przed, przedostatnim, tutaj wskazaliście, że fajnie jak są mówione ceny, żeby się zorientować mniej więcej, jak to wygląda cenowo. Także w tym odcinku się postarałam już wymienić wszystkie ceny, przynajmniej tak mi się wydaje, że chyba we wszystkich produktach wymieniłam. Ja się tymczasem... Nie, to złe określenie. Ja się będę żegnać. O, ja się będę z Wami żegnać. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobał odcinek, dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie i gorąco. Buziaki dla Was, pa pa!